Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadok, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który zaczynamy tradycyjnie od omówienia sentymentu wobec ryzyka, a ten pozostaje no, mieszany, jeśli chodzi o początek wtorkowej sesji, choć poniedziałkowa w przypadku amerykańskich indeksów, w przypadku S and P pięćset przyniosła wyrysowanie nowych szczytów wszechczasów powyżej trzech tysięcy sześciuset punktów. Jeśli chodzi o stabilizację, którą widzimy na początku wtorkowych godzin handlu, no to jest to po trosze wynikiem tego, że optymizm, jaki pojawił się w ubiegłym tygodniu po informacjach na, dotyczących pozytywnych prac nad szczepionką Pfizera, no powoli, powoli wygasał na przestrzeni ostatnich dni. Jeśli chodzi o ilość nowych przypadków w Stanach Zjednoczonych, no pozostaje ona przytłaczająca. Jeśli chodzi o Europę, no również no tutaj są ryzyka, że ta aktywność gospodarcza będzie jeszcze przez długi czas zamrożona, dopóki ta szczepionka nie będzie na szeroką skalę rozdystrybuowana i dopiero wtedy nie będzie można odmrażać, odmrażać aktywności. Jeśli chodzi o średni, taką siedmiodniową średnią dotyczącą nowych przypadków koronawirusa w Stanach Zjednoczonych, to jest ona w trendzie wzrostowym we wszystkich stanach. O ile Donald Trump i Joe Biden tutaj wykluczyli perspektywę takiego krajowego lockdownu, to jednak poszczególne stany mają możliwość mrożenia aktywności, no i to się dzieje. To się dzieje w Kalifornii, to będzie się działo również w innych rejonach Stanów Zjednoczonych i de facto na jak najbardziej będzie to tłumiło aktywność. Dzisiaj poznamy październikowe dane o produkcji przemysłowej i sprzedaży detalicznej, które będą odzwierciedlały, jak radzi sobie amerykańska gospodarka, no ale wczorajszy regionalny odczyt New York Empire State no, okazał się słabszy od prognoz i no, zasugerował, że ten największy, najbardziej dotknięty przez pandemię koronawirusa rejon w Stanach Zjednoczonych no, radzi sobie coraz gorzej. Jeśli chodzi o perspektywę, czy też podejście do mrożenia aktywności gospodarczej w Europie, no tutaj wszyscy są, znaczy jest pozytywne podejście, to znaczy francuski minister zdrowia oznajmił bowiem, że tylko dzięki krajowej kwarantannie udało się opanować rozprzestrzenianie się wirusa. W Niemczech również tego typu działania są pozytywnie oceniane i nie można wykluczyć tam, że dopóki ta szczepionka nie będzie rozdystrybuowana, aktywność będzie pozostawała na minimalnym poziomie. No i ta perspektywa jak najbardziej może ciążyć w tym momencie indeksom, to znaczy nadzieję na szczepionkę z tymi ryzykami znoszą się w chwili obecnej i Dlatego też te ostatnie dni, jeśli chodzi szczególnie o europejskie indeksy, indeksy przynoszą konsolidację, tak jak widzimy w przypadku niemieckiego DAX-a w okolicy powyżej trzynastu tysięcy punktów. No, ta konsolidacja nie dotyczy amerykańskich indeksów, no bo tam skłonność do mrożenia aktywności jest dużo niższa i e, jeśli chodzi o nadzieję na wzrost, no to z pewnością za oceanem mogą być, są one większe niż w Europie. Wczoraj jeszcze Moderna poinformowała, że również jej szczepionka osiąga bardzo dużą skuteczność, blisko dziewięćdziesięciopięcioprocentową. No i to są, to dało kolejne paliwo, daje kolejne paliwo do wzrostu w Stanach Zjednoczonych. No sama spółka podrożała o piętnaście procent, jeśli chodzi o takie jednorazowe wyskoki, również dziesięcioprocentowe zaliczyła Tesla po informacjach o tym, że w grudniu dołączy ona do właśnie indeksu S and P pięćset. Na rynku ropy naftowej nadzieje na szczepionkę, na utrzymanie popytu na przyzwoitym poziomie, no to daje potencjał do tego, do utrzymywania notowań powyżej czterdziestu dolarów za baryłkę. No i w perspektywie kolejnych tygodni może dawać nadzieję na wyjście na nowe popandemiczne szczyty. Jeśli chodzi o notowania złota, no tutaj się nic nie dzieje, mozolnie próbują one wrócić powyżej tysiąca dziewięciuset dolarów za jedną uncję po ubiegłotygodniowej blisko studolarowej przecenie. Na rynku walutowym nie, widziele, nie dzieje się wiele. Kurs euro U S D odbija teraz powyżej jeden osiemnaście pięćdziesiąt, no ale zmienność w gronie G dziesięć jest niska. Dobrze radzą sobie notowania funta brytyjskiego, a para znajduje się powyżej jeden trzydzieści dwa. Po pozytywnych doniesieniach dotyczących rozmów rozwodowych pomiędzy Brukselą a Londynem, jak wskazują doniesienia gazety The Sun, ta perspektywa na zawarcie kompromisu przybliża się i może on zostać no, zawarty w perspektywie najbliższego tygodnia, co jeśli by się potwierdziło, dawałoby przestrzeń do silniejszych wzrostów brytyjskiej waluty. Jeśli chodzi o złotego, no dzisiaj na początku poniedziałkowej sesji traci on, a notowania euro P L N-a zbliżają się do, zbliżyły, osiągnęły poziom cztery czterdzieści osiem, no ale patrząc na to, jak wyglądają nadzieje związane z szczepionką, jak wygląda dolar, no tutaj chyba nie ma większych podstaw do tego, żeby spodziewać się jakichś, jakiejś silniejszej przeceny i wzrostów euro P L N-a powyżej, czy też w kierunku czterech złotych pięćdziesięciu groszy. Ten sentyment pozostaje dobry, także i złoty powinien jeszcze próbować odrabiać te straty, jakie zaliczył w październiku. Czytaj, no, szanse na zejście w kierunku cztery czterdzieści pięć jeszcze jak najbardziej istnieją. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku, jak zwykle przed godziną dziesiątą. Pozdrawiam i do usłyszenia.